Energia, siła, smak, waranżada, power, mega, ekstra energia, super. A, Komodo, dostałem, patrzymy, co to jest, 32 mg na 100 ml, także power normalny, ale spróbujmy, no. Kolor oranżadowy. Czy to klasyczna lądryna będzie? To już zaraz zobaczymy, ciach, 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 posmakujemy. Klasyczna orężada Helena. Jak ją znacie, to to smakuje jak klasyczna orężada Helena, czyli rozpuszczone landrynki. Nawet spoko. Trochę za słodkie jak dla mnie, ale myślę, że do przełknięcia. Może dlatego, że jeszcze dzisiaj nic nie przyjmowałem, to jest trochę za słodkie, ale jest okej. Wyjątkowo, nawet spoko. Waranżada. Mnie się podoba. Dzisiaj będzie szybki Lopez. Podobno ma być zarąbisty. Kassandra mi tak donosiła, bo gdzieś tam już miała okazję sobie popróbować. Zobaczymy, czy nam ten szybki Lopez. Nam, znaczy mnie. Jak już mówię o sobie nam, to niedobre to jest. Także czy mnie ten szybki Lopez podejdzie? Jedliście kiedyś szybkiego Lopeza? No właśnie ja nie. Także jadę sobie spróbować. Być szybki Lopez, ale szybki Lopez poleciał na urlop, także nie będzie szybkiego Lopeza, będzie szybkie coś innego. Dzień dobry. Na pierwsze danie super oferta Big King XXL za 17. Zobaczymy i co na drugie zaraz wymyślimy. Chyba Big King to jest trochę przesada, żeby go nazywać, bo on jest mały. Myślę, że jest wielkości Whoppera, a nie wielkości cheeseburgera. Ale to dobrze, będzie więcej miejsca, przynajmniej u mnie, bo u ciebie to wiem, że jest dużo miejsca na dobre rzeczy. Inne. Ja sobie spróbuję bowla. Tuńczyk to jest twój. Mój jest krewetkowy, ale nie wzięliśmy z tym bulionem, co Kassandra mówi, że to jest porażka, tylko wzięliśmy musztardowo-koperkowy i 1000 Wysp. Jak to wygląda? Na zimno, rozumiem, wtedy to idzie. A jest ryżyk u dołu, tuńczyk u góry, jajeczko i limonka do psikania. Smacznego. A mój jest, przypuszczam, że to samo, tylko że są krewetunie. Takie malutkie koktajlóweczki. No. Dressing dobry. To jest niestety wszystko z lodówki, także macie taki super zamarznięty ryż, super zamarznięte krewetki. No nie wiem. Nie ponowię tego. Taka moja decyzja jest. Bo obiadowo, na zimno, trochę średnio. No z tym bulionem może jeszcze spróbuję, żeby się utwierdzić, że to jest zły pomysł. Z bulionem, ale bulion z ryżem to miałem, jakoś nie mam przekonania.
No, ta propozycja mnie tutaj nie zachwyciła bardzo. Nagram jeszcze krewetki, żeby nie były, bo one tak leżały w kupie i może wam się wydawało, że one są do spodu. To jest ich tyle. Żeby też było jasne. Ja niestety też nie dojadła. Mówi, że to jest lepsze od tej z bulionem, ale nie ponowisz.
No nie.
No nie, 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 to nie jest udana propozycja, moim zdaniem. Na zimno strasznie człowieka zamraża. Nieco ochłonąłem na okoliczność tego Northfisha i nadal po głębokim zastanowieniu uważam, że trochę ta propozycja jest nietrafiona. Ten zimny ryż w przewadze nad wszystkim innym. No bo tak jak mówię, zieleninka bardzo spoko, krewetunie bardzo spoko, tylko to wszystko jest bardzo z lodówki. Tak jak bierzecie z dressingami. Dressingi spoko, tylko w bardzo niewielkiej ilości, jak do całej takiej michy. I no na obiadowo ja jakoś tego nie znajduję. No jakbym chciał sobie zjeść lody, to bym sobie kupił lody, nie? Na obiad to tak zazwyczaj może być coś na ciepło do przekąszenia. Muszę spróbować jeszcze to z tym bulionem. Chociaż z drugiej strony jak analizuję tom yum bulion i ryż plus jajko do tego, to jakoś mi się to nie spina niestety za bardzo. Ale mogę się mylić, tak więc no, ktoś pewnie przemyślał tą propozycję, jak wprowadza ją do menu, to może akurat to będzie przepetarda. Kasandra mówi, że według niej przynajmniej, że ta z bulionem jeszcze słabsza jest niż ta, która jest bez bulionu, tylko z dressingiem, ale ja spróbuję. Tak więc takie przemyślenia, no nie zawsze się trafi w gusta. Być może ktoś przefantastycznie to znajduje, nie? W Kielcach to kosztuje 18 zeta, nie wiem jak gdzie indziej, bo wiem, że ceny w Northfishu bywają różne w różnych miejscach. A jak wy żeście tego bowla jedli, to michę, to napiszcie, czy jest ok, czy nie jest ok, czy na zimno wam to pasuje, czy wam to nie pasuje. No, ja sprawdzę jeszcze z tym bulionem w wolnej chwili. Pudełeczka.
Kurde, elegancki.
Wchodzi. Tu sobie wyciągasz i już, pykanko, wziąłem sobie 3. Bo jak wiesz, teraz to w tych wiadrach kupujemy amunicję, to wiesz, to jest kłopot, nie? A te papierowe to się zaraz rozpadają.
Mhm.
Tak więc design by szafa.
Jeszcze trzeba sobie tutaj, wiesz, logo, tak, to powiedzieć.
Logo palnąć, nie? Jeszcze nie jestem na tym etapie programowania.
A, to wszystko.
Jak dojdę do logo, to wydrukuję ci z logo.
A, w miarę. Jak lecę, wiesz co, tymi dubletami, to mi trochę nosi jednak. I tak nagle, wiesz, na trzy razy to się nie utrzymuje się w celu.
To trzeba ćwiczyć, żeby ci tak.
Wiesz, pierwsze dwa albo pierwszy wchodzi w cel, a potem mi gdzieś tam na bok rzuca.
Tak.
A dzisiaj jesteśmy na krótkiej, 15-metrowej, tak to wygląda mniej więcej. Stanowisk trochę mniej, ale jest dobra informacja, że można już po pół godzinki się rozliczać, czyli można sobie przychodzić często na takie zabawy i nie ma niebezpieczeństwa, że człowiek zbankrutuje. Chyba że jakaś dopłata będzie do strzelania plus, czy coś w tym guście. To by było fajnie.
Tak naprawdę możemy przynieść koszulkę.
Tak, dla każdego tego, jak to się nazywa, posiadacza broni, pakiet strzelanie plus. 10 razy strzelnica w miesiącu. Na drugim czy na trzecim, kurde, jeszcze zrywam. Jakby tak 5 pod rząd było wszystko w czarne, to by było dobrze. Także widzicie, czasami jak mnie poniesie fantazja, to nawet ze dwa za tarczą były, ale ogólnie większość ok. Stestowaliśmy dzisiaj pierwszy raz ten krótki tor. No i bardziej tu huczy, muszę przyznać, że jest tak, kurde, no bardziej, no czujecie, że aż nie wiem, okulary mi aż skaczą, jak inni strzelają. Na tej dłuższej tej jest fajnie, ale duży plus za wyrozumiałość od gości prowadzących, że postulat się pojawił, żeby faktycznie tak jak gdzie indziej rozliczać co pół godziny. No i się udaje co pół godziny rozliczyć i cena jest teraz zajebista. Zajebisty punkcik i mam nadzieję, że będzie częsta zabawa i następne strzelanie sobie wymyśliłem, że sobie zrobię delikatne podregulowanie mojego celowniczka kolimatorowego, bo tak muszę bardziej po lewo celować niż po tym, gdzie mi ten punkt się świeci, tak więc myślę, że mogę delikatnie go ruszyć śrubokręcikiem i zobaczyć, czy to przyniesie jakieś efekty. Nigdy tego nie robiłem, bo wstępnie jak kupowałem, ci co pamiętają, ci co oglądali z burakiem tą moją klamkę, to tam mi chłopaki poustawiały wszystko w miarę na oko, ale działa no dobrze, tylko że teraz jak już mi się udaje precyzyjniej to wszystko robić, mniej mnie szarpie i faktycznie widzę, gdzie celuję i gdzie trafiam, to tyle muszę na punkciku, bo to może jest delikatny jeden ruch śrubokręcikiem, no trudno mi powiedzieć. No pobawimy się, pobawimy się. Najważniejsze sobie pozaznaczać najpierw, że jak już bym pomotał za bardzo, żeby wrócić do tej opcji, bo jak se człowiek nie zaznaczy, to potem a pomota i będzie celował gdzieś w kosmos, to może być lipa, tak więc taki eksperyment zrobimy, pooglądam sobie może jakieś tutoriale, jak to się ustawia. Wezmę sobie trochę papieru takiego, bo tam widziałem, że się drukuje takie jak gdyby mniejsze tarczki, żeby za każdym razem widzieć dokładnie, gdzie się celuje i gdzie się trafia. Pobawimy się.
Chodź mordo, chodź. Dawaj tego, dawaj tego burgera. Dawaj tego burgera. I lecisz.
I jeszcze takie pytanie do widzów tradycyjnie, bo zawsze mi dobrze doradzacie. Mam takie fajne światło i ono naprawdę nieźle działa. Tu jest do niego uchwyt i tu mi to strasznie ten plastik spękał. Czy jest jakiś klej, który mogę tu nałożyć? Bo myślałem, żeby to super glue zalać, ale wydaje mi się, że to nie zadziała. Który by mi to wszystko... No bo widać pęknięcia tu, pęknięcia od dołu. I chciałbym tutaj nałożyć jakiś klej, który by mi to wszystko związał. Jakieś sugestie, jak to zrobić najlepiej, bo mi szkoda tego wywalać. A jak się tego nie da zamontować na statyw, bo się urywa, no to trudno też z tego korzystać. No co prawda można sobie to gdzieś tak postawić, no ale wolałbym to naprawić. Tak więc jak macie sugestię klejową, to zapraszam serdecznie, bo chętnie bym sobie to naprawił.